Cieszymy się bardzo, jeżeli ludzie chcą mieć zielono wokół siebie.
Będziemy sadzić roślinki zarówno ozdobne, jak i też właśnie zioła, truskawki, porzeczki.
Najpierw trzeba do, dołek wykopać.
I przesypujemy.
Potem trzeba wziąć taką truskawkę, dać to do dołka, potem przysypać i konkretnie podlać.
Nasza wycieczka skupi się na takim zobrazowaniu historycznym terenu hutniczego, który znajduje się dookoła muzeum.
Bardzo nam się podoba muzeum, jesteśmy tutaj ze znajomymi, a bardzo fajny czas tutaj spędzamy.
Jesteśmy zachwyceni zaangażowaniem wszystkich pracowników, co widać i widać, że oni tutaj włożyli serce i nie tylko pracę, ale i serce, także super.
Trzeba znaleźć postać Erika.
A po co ten ogień nam na hucie?
Cyk w ten kik.
Zabawa jest dość ciekawa, można tutaj dużo rzeczy się dowiedzieć i z historii huty, i z mitologii.
Huta to nie tylko sam zakład pracy, ale to jest również to, co jest powiązane z życiem ludzi związanych z hutą. I myślę, że w życiu hutników ogród i rośliny, które użytkowali na co dzień, były niezwykle ważne.
W momencie, gdy powstała ziemia, czyli około cztery i pół miliarda lat temu, węgiel trzysta milionów, a my ludzie dopiero dwieście tysięcy lat temu.
Teraz robimy właśnie warsztaty z projektowania, odbijania toreb.
Użyłam takiego koloru, bo w końcu z ognia i zrobiłam taką torbę.
Obsługa i oprowadzanie to super, super.
Rysunki techniczne.